Omówiliśmy tak naprawdę wszystko w wieloletniej prognozie finansowej. Ja tylko chciałem jeszcze Państwa radnych poinformować, że w dwa tysiące dwudziestym zaczynamy przystępować do zadania przebudowy drogi powiatowej Miradz Nowa Wieś. Jest to droga, która, na którą otrzymaliśmy od wojewody kujawsko-pomorskiego dofinansowanie. Za chwilę to dofinansowanie będzie podpisywane przez, przez zarząd. Całą, cała wartość zadania to jest trzy miliony osiemset, zresztą na wniosek Państwa radnych, żeby przystąpić do, do realizacji tego działania, to jest trzy miliony osiemset tysięcy złotych, z czego połowa kwoty jest dofinansowywana z budżetu państwa. Kolejna, kolejne kwoty to milion dziewięćset, które będzie dofinansowane, które będzie finansowane z budżetu powiatu mogileńskiego. Drodzy Państwo, myślę, że to jest dosyć, tutaj żeśmy wprowadzamy tą inwestycję ze względu na poprawę bezpieczeństwa, zresztą realizujemy konsekwentnie ten program. Za chwilę będziemy otwierali oficjalnie rondo. Zapraszam również Państwo, wszystkich Państwa radnych w imieniu, przepraszam, Pana Przewodniczącego i zarządu na otwarcie. Jest to inwestycja, która wspólna jest powiatu mogileńskiego i gminy Mogilno oraz również dofinansowywana ze środków wojewody kujawsko-pomorskiego. I to jest kolejna inwestycja, między innymi o którą prosiliście Państwo jako radni, żeby wykorzystywać szanse, jakie daje nam dofinansowanie. Zarząd, zarząd wczoraj przegłosował, czy przed, przedwczoraj, przepraszam, na posiedzeniu zarządu w poniedziałek przegłosowaliśmy, że wchodzimy jednak w tę inwestycję, jest ona dosyć duża, ale myślę, że warto, bo obawiam się, że będą to ostatnie środki finansowe, które, które będą realizowane z pomocą środków rządowych, także mam nadzieję, że ten program będzie dalej, aczkolwiek już w tej chwili widzimy, że, że no, dochody wszystkich nas spadają, między innymi powiatu mogileńskiego, pani skarbnik na komisjach szeroko o tym mówiła, ale niezależnie od tego inwestycje przeprowadzamy i bardzo dziękuję również radnym wszystkim za przegłosowanie. Jeżeli oczywiście za chwilę będziemy głosowali, przegłosowanie to jest jeden z dosyć ważnych elementów bezpieczeństwa na terenie, na drogach powiatu mogileńskiego. Dziękuję.
Dziękuję panu staroście. Jest zgłoszenie. Bardzo proszę pan radny Waldemar Ciesielczyk, drugi pan Wojciech Baran.
Panie starosto, ja tylko krótko. Ta droga Miradz Nowa Wieś, ona jest w tragicznym stanie, ale niech mi pan powie, czy ona będzie troszeczkę poszerzona, bo ona jest chyba bodajże z pół metra z jednej strony i z drugiej strony pół metra zwężona, bo tam się wszystko poobrywało.
Dziękuję bardzo. Oddaję panu głos, panu staroście.
Tak, oczywiście to jest droga, która właśnie będzie w, w, na, oczywiście nie stać nas na cały odcinek. Przypomnę tylko, że w tym roku odcinek będzie realizowany na, nakładkami od e, praktycznie znaku Strzelno w kierunku Zofijówki. To będzie nakładka, jest to droga dosyć szeroka i tam realizujemy w ramach, e, od, w ramach odnowy dróg, a z kolei przebudowana droga będzie właśnie tutaj na wniosek, ten wniosek, który złożyliśmy do wojewody, o którym wcześniej żeśmy informowali, ta droga będzie przebudowywana, czyli będzie szerokość sześć metrów, tak jak powinna być prawidłowa. W tej chwili tam jest pięć, niecałe pięć i pół metra, dlatego ta droga jest tak poobłamywana i stan jest, jest fatalny.
Dziękuję. Proszę, oddaję głos panu wiceprzewodniczącemu, radnemu Wojciechowi Baranowi.
Mm, Tak jak zdążyłem się dowiedzieć, ta, ta droga przebiega, ten remontowany odcinek przebiega tylko przez gminę Strzelno, tak? Czy... Mhm. Ja mam takie pytanie w związku z tym, bo no, mam tutaj zaszczyt wywodzić się z, z gminy Mogilno i tutaj w gminie Mogilno, jeżeli powiat realizuje jakąś większą inwestycję, czy to budowa szpitala, czy budowa ronda, czy budowa drogi, to raczej władze gminy Mogilno z burmistrzem na, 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 na czele przeznaczają jakieś środki dodatkowo, wspierają tę inwestycję. Mam w związku z tym takie pytanie, czy, czy gmina Strzelno też coś dorzuci do tej inwestycji, czy to będzie tylko siłami tutaj powiatu i pana wojewody zrealizowane? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, kto z zarządu odpowiada? Bardzo, bardzo proszę, pan starosta.
Ja nie ukrywam, że również jest jeden z elementów tej drogi, to jest ścieżka pieszo-rowerowa, która ma być realizowana w, w kolejnych latach. I tutaj jesteśmy po rozmowach, przedwczoraj byliśmy również u, w momencie, kiedy była podjęta decyzja o, o, o tym, że wchodzimy jak gdyby w, w, w remont tej drogi, to również zwróciliśmy się do pana burmistrza i to były rozmowy takie kuluarowe, zakuluarowe o tym, żeby w przyszłości powstała ścieżka pieszo-rowerowa dla mieszkańców gminy Strzelno przy naszej drodze powiatowej, bo to zadanie jest dosyć ważne z punktu widzenia również dostępności lasów miradzkich, prawda, bo to, to, to jest jeden z elementów poprawy również bezpieczeństwa i tutaj burmistrz zadeklarował nam, że w momencie, kiedy skończy się program naprawczy, przypomnę, że to jest za niecałe dwa i pół roku, wówczas intensywnie będzie, będzie gmina Strzelno starała się włączyć właśnie w program bezpieczeństwa na, w, w tą ścieżkę rowerową. Ja jeszcze Państwu tylko powiem, że w momencie, kiedy trwały konsultacje, z Urzędem Marszałkowskim dotyczącej nowego programowania usłyszeliśmy, że kolejne ścieżki rowerowe będą dofinansowane nawet w osiemdziesięciu albo dziewięćdziesięciu procentach i będą to ścieżki, które będą do, realizowane w ramach dostępu do zabytków, dostępu do miejsc szczególnych i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że gmina Strzelno tutaj stanie na wysokości zadania, jak i podobnie inne gminy i będą realizowały właśnie ścieżki pieszo-rowerowe również przy naszych drogach powiatowych. W tym momencie odpowiadam panu radnemu, że gmina Strzelno nie zadeklarowała budowy, pomocy w budowie, budowie właśnie tego odcinka, ale myślę, że jeszcze jest kolejne dwa kilometry, które jest do realizacji i tu na pewno będziemy rozmawiali również z panem burmistrzem, bo to jest gmina, przypomnę, to jest łącznik między gminą Jeziora Wielkie a gminą Strzelną. Strzelno i w zeszłym roku zginęło czterech czy pięciu młodych ludzi i ten odcinek, pomijając brawurę, to ten odcinek jest bardzo niebezpieczny, niezależnie od wszystkiego i poprzedni zarząd wyremontował część tej drogi, co chwała, bo widać w tym, w tym takim, widocznie to był naj, najgorszy odcinek. W tej chwili ten stan dróg znowu się pogorszył i myślę, że tutaj, tam gdzie jest możliwe, to będziemy ratowali ten odcinek nakładkami, a gdzie będzie możliwe, to będziemy właśnie realizowali poprzez przebudowę dróg. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Tomasz Barczak.
Państwo Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak ja wiem, że w zarządzie jest większość ze Strzelna ludzi, ale patrząc na przykład rondo, no trzysta tysięcy naszych pieniędzy, a reszta to są z zewnątrz, natomiast milion dziewięćset na terenie gminy Strzelno, to tak jeżeli chodzi o radnych Mogilna, to my też będziemy chcieli, żeby w końcu takie inwestycje były również robione na terenie największego, czyli połowa, jeżeli chodzi o połowę powiatu, to jest gmina Mogilno, także bardzo bym prosił, żeby również brać pod uwagę te rzeczy. I druga rzecz, a żeby wrócić do tej koncepcji, że nie realizujemy inwestycji, jeżeli gmina, dana gmina nie dołoży się do chodnika lub innej rzeczy, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak było praktykowane i bardzo bym prosił, żeby na to również zwracać uwagę i z tego korzystać, ponieważ jeżeli chcą gminy, proszę bardzo, muszą się dołożyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan wicestarosta Marian Mikołajczak.
Tutaj do słów pana radnego Barczaka, no niejako zostałem wywołany do tablicy jako jeden z radnych ze Strzelna. Proszę? Aha, no tak. Otóż ta droga rzeczywiście wymaga interwencji. Mówił o tym starosta o niezwykle no, o złym stanie tej drogi, ale również zwróciłbym uwagę na ruch, na nasilenie, na natężenie ruchu, zwłaszcza w okresie letnim, bo ta droga prowadzi do ośrodka wypoczynkowego w Przyjezierzu. Wi- wiadomo, że są także inne potrzeby na terenie nie tylko całego powiatu, ale na terenie również gminy Strzelno. I teraz kwestia kolejna. Proszę Państwa, no jesteśmy nawet nie na półmetku kadencji i to nie jest powiedziane, że jest to ostatnia inwestycja w zakresie drogownictwa na terenie naszego powiatu. No chyba teraz nie będziemy się spierać o to, czy najpierw powinna być zrobiona droga w gminie Mogilno, czy w gminie Strzelno. Myślę, że tutaj szkoda, że z ust osoby, która przez wiele lat pełniła funkcję starosty, pada takie słowa, padają takie słowa, które nie służą integracji naszego powiatu, które gdzieś tam się wpisują w tę, moim, moim zdaniem nie do końca przeze mnie rozumianą e, taką konwencję sporu strzeleńskiego, strzeleńsko-mogileńskiego. Wydaje mi się, że to było właśnie niepotrzebne, bo to jest woda na młyn tych, którzy właśnie taki niepokój czy taką, taki brak współpracy w ramach powiatu preferują. Także tutaj proszę się nie obawiać, na pewno zajmiemy się również drogami na terenie gminy Mogilno, tak samo jak na terenie gminy Dąbrowa i Jeziora Wielkie. Mamy jeszcze przed sobą ponad trzy lata kadencji.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Paweł Jankowski, członek zarządu.
Również chciałbym tutaj odnieść się do słów kolegi Tomka Barczaka, bo bardzo często kolega Jacek zwracał mi uwagę, że wprowadzam animozję między Strzelnem a Mogilnem. W tym momencie tak patrząc na inwestycje, gdybyśmy patrzyli na, globalnie na całym powiecie, to jedną z największych inwestycji to jest budowa szpitala, na którą, jak wiemy doskonale, powiat musiał zaciągnąć prawie siedem milionów kredytu. A tutaj mówimy o inwestycji drogowej, która przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa, z czego połowę, jak wiemy, dostaniemy od pana z środków rządowych, które przy, przyznał nam minister. I, I tak jak wspomniał starosta, jest to jedna pewnie z ostatnich inwestycji, która będzie wsparta takim dofinansowaniem. Wiemy doskonale, że potężne środki są teraz przeznaczane na walkę z kowidem i na pewno w puli, w puli pieniędzy nie, nie będzie takich środków, żeby budować drogi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan radny Tomasz Barczak.
Państwo Przewodniczący, Szanowni Państwo, dlatego że starosta właśnie powiedział, że może nas nie stać na to. Ja chciałbym przypomnieć, że jeżeli chodzi o projekt tej drogi, to był zrobiony przez stary zarząd, także o tym już myśleliśmy dawno. A ja teraz patrząc na to, co, śledząc, co zapowiada rząd, to jednak, żeby ruszyć gospodarkę, to będzie głównie inwestowane w drogi i te rzeczy, także bądźmy spokojni, miejmy nadzieję, że to zrobimy. Bo ja myślę sobie tak, że wracając do tego natężenia ruchu, to patrząc na ulicę Padniewską i wyjazd z Mogilna, ponieważ jak wiecie, wszystkie wyjazdy, dojazdy są zrobione, została tylko ulica Padniewska w kierunku Padniewka. To jest taka inwestycja również, która na pewno nie potrzebuje wielkich nakładów, bo to jest, ale też trzeba ją zrobić, dlatego że to jest akurat wielkie natężenie ruchu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan starosta ma pierwszeństwo zawsze. Proszę bardzo.
Wiem, że pan przewodniczący się denerwuje. Ja powiem tylko tak, wykorzystujemy, bardzo się cieszę, że, że, że tutaj pan były starosta chwali nas za wykorzystanie projektów. Bardzo dziękuję, bo ja wychodzę z tego założenia, że jeżeli projekt jest gotowy, to trzeba po prostu go realizować i to zresztą Państwo sami, sami stwierdziliście, że warto wykorzystywać środki unijne, warto wykorzystywać środki rządowe, co też staramy się robić. Jeżeli chodzi o gminę Mogilno, tutaj też jestem bardzo spokojny, bo tak jak Państwo widzicie, staramy się również środkami budżetu naszego powiatu remontować drogi, między innymi drogę, o którą Pan mówi, w tej chwili od Niestronna w kierunku Mogilna co roku po kilometr, półtora kilometra realizujemy tą inwestycję. A tak jak wcześniej mówiłem, tutaj ulica Padniewska będzie robiona praktycznie na samym końcu ze względu na to, że burmistrz tutaj zadeklarował również, że będzie chciał, żeby była stworzona ścieżka pieszo-rowerowa. Myślę, że dopiero wtedy warto zainwestować i położyć nowy asfalt i zlikwidować częściowo również problemy ze studzienkami, kiedy będziemy mieli już cały ciąg komunikacyjny gotowy. Proszę się nie martwić, ja myślę, że tutaj, co pan wicestarosta powiedział, potwierdzam to, zresztą przy, podczas, po wyborze mojej osoby na, na starostę powiedziałem, że wszystkie gminy powiatu mogilieńskiego będą traktowane na równi. Nie będziemy tutaj robić żadnych animozji, bo każda gmina jest ważna i mieszkańcy w niej mieszkający. A jeżeli chodzi o gminę Mogilno, to tak się składa, że zawsze są praktycznie największe środki w tej gminie. Potem jest gmina Strzelno, jest Dąbrowa i Jeziora Wielkie, a te mniejsze gminy staramy się również traktować na równi z tymi większymi. I tutaj prosiłbym o rozwagę. Myślę, że na końcu W naszej kadencji rozliczycie nas, nas Państwo również jako opozycja z tego, co żeśmy zrobili. Dziękuję bardzo.
Oddaję głos radnemu Wojciechowi Baranowi, następnie pan radny Ciesielczyk Waldemar.
Ja myślę, że tutaj akurat w tej dyskusji to nie chodzi o to, żeby dzielić tutaj mieszkańców powiatu i tak dalej, bo ja jestem radnym tutaj z okręgu mogileńskiego, ale już wielokrotnie to może pan starosta czy pan przewodniczący były Jan Bartecki potwierdzić, wielokrotnie orędowałem za tym, żeby ten, tą drogę naprawiać czy remontować, jak tutaj, czy przebudowywać wręcz, jak tutaj pan starosta powiedział, ponieważ ja uważam, że to jest dojazd, z którego korzysta wiele osób z terenu Inowrocławia, Bydgoszczy, z tych rejonów, kiedy jadą na wypoczynek do naszej letniej stolicy powiatu. I myślę, że ta droga jest istotna z punktu, czy taka strategiczna z punktu widzenia całego powiatu. Tutaj bardziej chodzi o to, też co to było powiedziane wcześniej, żeby przy takich dużych inwestycjach, bo to jest duża inwestycja, kilka milionów złotych, gminy jednak partycypowały w tym, żeby to wspomagać. Myślę, żeby wtedy było łatwiej pewne inne inwestycje realizować szybciej. Tak tutaj na, na terenie gminy Mogilno przynajmniej można to zaobserwować. No. Tu nie chodzi wcale o jakieś tam dzielenie czy, czy antagonizowanie mieszkańców jednej czy drugiej gminy, ale chodzi o to, żeby jakieś po prostu takie jednolite zasady w tych względach obowiązywały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos panu radnemu Waldemarowi Ciesielczykowi.
Ja tylko chciałem przypomnieć Państwu o, o drodze, o której teraz mówimy, Miradz Nowa Wieś. Już dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku złożyłem interpelację i przeczytam, bo nie ma czasu, tylko jedno pierwsze zdanie. W sprawie przebudowy wraz z budową ścieżek rowerowych odcinka drogi powiatowej numer dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy biegnącej ze Strzelna do Nowej Wsi. Ja już tam dalej nie będę czytał, że jeszcze do Przyjezierza i tak dalej. To już w styczniu złożyłem tą interpelację.
Dziękuję, dziękuję bardzo, bardzo proszę pan radny Baran.
Przypominam, dziękuję bardzo.
Ja tutaj powiem koledze Waldemarowi, że ja już co najmniej w dwa tysiące osiemnastym roku podczas jednej z ostatnich sesji ubiegłej kadencji, goszcząc w przepięknej gminie Jeziora Wielkie w D P S-ie, taka sesja się odbywała, właśnie orędowałem, właśnie monitowałem o naprawę, przebudowę tej drogi. Także myślę, że te wspólne nasze głosy zostały gdzieś usłyszane i doczeka się to pięknej realizacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.